Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Dzisiaj przyszedł czas na wysadzanie hortensji, o których wspominałam na poprzednim odcinku. Jak widać, zrębki dojechały. Napracowaliśmy się z moim mężem i dzieci troszkę pomagały strasznie przy tym, ale się udało, mamy to zrobione. Zostało miejsce na hortensje. Hortensje dzisiaj dojechały. Pierwszy raz zamawiałam przez internet. Czy jestem zadowolona? Nie do końca. Zobaczcie, w jakim stanie przyjechała paczka, w jakim stanie są hortensje. Zobaczcie. Jeśli chodzi o rośliny, to pierwszy raz zamawiałam cokolwiek przez internet. Pokusiłam się tylko dlatego, że zależało mi na specjalnej, pewnej odmianie, jeśli chodzi o hortensję. No niestety, paczka przyszła w takim stanie. Jest tutaj niby napisane ostrożnie nie rzucać, ale tak powiem Wam szczerze, że uważam, że powinno być jakiekolwiek info, że w środku mogą znajdować się rośliny. Nie jest to jakoś, o Jezu, ciekawe. Aż się boję tego otworzyć. Hmm. Tu jest złamana już. O. Niby był tutaj włożony patyczek. Nie wiem, napiszcie, co o tym uważacie, co o tym sądzicie, ale sadzonki są wysokie. Wiecie co, no nie mogę powiedzieć, żebym była nie wiadomo jak zadowolona z tego, co tutaj przyszło. No ale kosztowały piętnaście złotych, więc też nie będę nie wiadomo jak wybrzydzać. Ale przy sadzeniu pokażę Wam dla porównania sadzonkę hortensji Anabel, którą kupiłam u nas tutaj za dwadzieścia złotych. Dobra, o tym, jaka to jest odmiana, dlaczego taka i tak dalej, już przy sadzeniu. Poczekamy do wieczora, bo ja zawsze wieczorem wysadzam, także na razie czekamy. Postawię je sobie gdzieś w cień. No nie jestem do końca zadowolona, ale mam nadzieję, że później będzie lepiej.
<clears throat> Tutaj mamy hortensję Anabel, którą kupiłam w szkółce u nas za dwadzieścia złotych. Z dwoma kwiatami, no tutaj troszkę przypalona od słońca, tutaj już się tworzy kolejny. No i tak nie ukrywam, że po cichutku liczyłam, że te też będą podobne. Wiecie, chodziło mi bardziej o to, żeby... Nie chodziło o to, żeby ona była nie wiadomo jak długa, ale żeby miała chociaż tam kilka tych pędów, gdzie można by już, że byłyby po prostu widoczne na tej rabacie, bo już nawet do mojego męża mówiłam, że jak przyjadą te hortensje, to już nawet jak będą, ja nie mówię, żeby wyglądały tak, ale nawet już po tym jednym kwiatku jakby miały i już by się je tutaj wsadziło, to by było coś widać. A tak to nie dość, że te moje trawy giganty, <laughs> zanim wyrosną na giganty, to będzie w ogóle bardzo dużo czasu. Te, no to mam nadzieję, że przetrwają i wszystko się jakoś ładnie rozrośnie i pomiędzy będą te hortensje. Jeśli chodzi o trawy, giganty są roz-, wysadzone w odległości dwóch i pół metra, więc to jest bardzo daleko i wydaje mi się, że za jakiś czas po prostu będzie taka konieczność, żeby na przykład rozdzielić te karpy jeszcze na pół i wtedy, wtedy będzie to odpowiednio. Jeśli chodzi o hortensje, to też jest łatwo je rozmnożyć. Tym bardziej, że wybrałam sobie hortensje bukietowe. Miałam Wam powiedzieć, jaką sobie wybrałam hortensję i dlaczego. Wybrałam sobie hortensję w odmianie Fraise Mala, Fraise Malabel, <laughs> Melba Fraise albo Fraise Melba, nie wiem w jakiej kolejności się to y, mówi. Jest to taka y, kuzynka, y, jakaś udoskonalona wersja y, Vanilla Fraise. Wypadło mi z głowy, pies mnie rozproszył. Y, I mam nadzieję, że będzie fajnie rosła. To mają być właśnie fajne, duże kwiaty, które będą się wybarwiały z białego przez róż na taki ciemny bordowy. I właśnie o to mi chodziło, dlatego kupiłam też czerwonego rododendrona, tego różanecznika. Tam są właśnie te perukowce i chciałam, żeby to wszystko było takie spójne i jednostajne kolorystycznie, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Może wyjdziesz tutaj przed obiektyw i się pokażesz.
Mam nadzieję, że powiedziałaś, że zrębki tak samo pomagałem.
Tak samo pomagałeś, to znaczy ja, u-, ja uważam, że tak dwie trzecie to jest tutaj twojej pracy w tych zrębkach akurat.
Pomagałeś. Mam nadzieję, że wszyscy słyszeli.
Na pewno wszyscy słyszeli. Większość tutaj, jeśli chodzi o zrębki, to oczywiście zrobił mój mąż, bo przywoziliśmy tutaj cztery, cztery przyczepki.
Cztery przyczepki.
Napracowaliśmy się bardzo, no mój mąż wiadomo najwięcej, bo jest najsilniejszy i największy z nas wszystkich.
Wszyscy wiedzą.
Wszyscy o tym wiedzą oczywiście.
Więc biorę się teraz za te hortensje. Mam nadzieję, że przy-, przyniosłam sobie na wszelki wypadek sznurek, nożyczki i paliki, ale być może nie będzie takiej konieczności, żeby je podpierać. No i okazało się, jak rozpakowałam paczkę, stety, niestety, że dostałam jedną hortensję w gratisie. I o ile normalnie każdy powinien się ucieszyć z takiego gratisu, to ja się teraz zastanawiam, co mam z tą hortensją zrobić, bo mam przygotowanych siedem dołków, bo tak sobie to wszystko tutaj rozplanowałam, bo tak jak Wam wspominałam, ja to wszystko tak wiecie, symetrycznie i tak dalej, więc mam przygotowane tutaj siedem dołków. Wiadomo, że do hortensji, no to potrzebujemy tam, one są przygotowane kwaśnym torfem, obornikiem granulowanym. Jeszcze tam sobie podsypałam trochę zrębkami w środku, więc chciałam, żeby to wszystko było dobrze przygotowane. No i mam teraz tą jedną i zastanawiam się, bo został mi jeszcze tutaj ten cały skalniak do uporządkowania i albo posadzę, bo tam mam jedno miejsce, tą hortensję tak bardziej za tym skalniakiem, żeby one tutaj były wszystkie razem i było takie tło robiła do tego skalniaka, albo po tej drugiej stronie, ale tam wtedy zrobi mi się dziura, więc myślę, że to będzie tutaj takie jednostajne, a tam może jeszcze coś wymyślimy za tym świerkiem w międzyczasie, ale no tutaj będę musiała jeszcze niestety sobie tam wszystko przesunąć, przeciąć agrowłókninę, włożyć sobie tam torfu kwaśnego, dobrze, że jeszcze go trochę mam obornika, żeby no one wszystkie miały dobre warunki. Także jeden plus, to porównajcie sobie doniczki przy tej a przy tej, więc tu nie będę miała dużego problemu, żeby je wsadzić, bo tutaj no to wiadomo, że musiałabym się więcej napracować, a tutaj to chwila, moment i te korzenie będą w ziemi. Idziemy bliżej, z jedną zrobimy razem, a później pokażę Wam już takie podsumowanie, jak wszystko będzie zrobione, podlane. Zaczyna jeszcze tak w międzyczasie wychodzić słońce, ale już jest takie prawie wieczór, więc to słońce jest takie przygaszone, więc myślę, że nic im nie będzie. Biorę się za robotę, widzimy się przy dołeczkach. Chciałam wybrać z jedną jakąś ładniejszą, ale no nie bardzo było z czego. Położę sobie może tutaj. Mam przygotowane tutaj właśnie to stanowisko.
Nie wiem po prostu, co mam zrobić z tą resztą, z tym gratisem. Gdzie Polakowi to nie dogodzi. <laughs> Dobra. Widzicie? No to jest taka, powiedzmy, jedna z ładniejszych, ale ja mimo wszystko chyba yy, wezmę palik. Tu jest złamane. Wezmę palik, yy, o którym zapomniałam, yy, i będą jakieś podpory, ale to za chwilę wbiję sobie. Korzonek jest tak mały, że naprawdę nie ma tutaj jakiejś wielkiej, yy, wielkiego problemu, żeby... Ja tu przygotowałam sobie doły, ale to bardzo dobrze. Już nawet nie zakładam rękawiczek, bo mam tak zrechane paznokcie po tym. Nie będę jej zbyt głęboko wsadzać, tak jak rosła, więc tutaj musimy uzupełnić. Będzie to, no plus jest taki, że w związku z tym, że ma takie małe te korzonki, to będzie to bardzo szybko szło. Tutaj mam też przy okazji przygotowaną taką ilość tych zrębek, żeby tutaj troszkę to od razu przysypać. Nie, przyniosę te patyczki, bo zobaczcie, jak spadnie deszcz, a za chwilę na pewno będzie lało, to będzie na pewno to nam przeszkadzało i nie chcę, żeby się już do końca złamały. I na pewno muszę przynieść od razu konewkę z wodą, bo też będę je podlewała. Mieliście okazję przed chwilą zobaczyć, dlaczego też między innymi to wszystko robię, żeby się zasłonić trochę od tego, od tej ulicy i od tych ludzi, którzy tam cały czas przechodzą, przejeżdżają. Dobra, idę po patyczek, robię resztę i pokażę Wam później, co wymyśliłam z tą ostatnią hortensją. Na dzisiaj tutaj koniec. Jednak tutaj ta hortensja wleciała, musiałam obciąć, bo obydwa czubki były nadłamane, więc pewnie dlatego to był gratis. No ale zobaczymy, czy coś z tego będzie. Tutaj tak to się prezentuje. A tutaj te hortensje, których za bardzo nie widać, ale myślę, że z biegiem czasu będzie coraz ładniej. Myślę, że efekt będzie zadowalający już na wiosnę. Podlałam je bardzo obficie, bo widać, że potrzebowały tej wody. Mam nadzieję, że się dźwigną.
Tak to wszystko wygląda. Dużo pracy nas to kosztowało. Tutaj jest taka różnica, jeśli chodzi o zrębki, bo zabrakło nam tamtych i musieliśmy wziąć z innego miejsca i jest taka różnica. Myślę, że za jakiś czas to nie będzie się tak aż rzucało w oczy. Tutaj stary, troszkę odnowiony taki nasz kącik. Tutaj ten rododendron, mam nadzieję, że też będzie ładnie rósł. Jak coś, to będziemy go reanimować, nawozić tak, żeby wszystko było ładnie. Dobra, można iść na kawę, trochę odpocząć i brać się za kolejne rzeczy. Dzięki, kochani, i do kolejnego.